Nowohuckie Centrum Kultury zmieniło zupełnie swoje zadania. To jest w tej chwili perełka nie tylko Nowej Huty, ale i perełka Krakowa. To jest jeden z najważniejszych punktów kultury i to we wszelkim tego słowa znaczeniu, bo tutaj jest i taniec, i śpiew, i y, malarstwo, i rysunek, i grafika, i choreografia, i fotografia. Wszystko praktycznie zajęcia od dzieci do seniorów.
W ciągu tych czterdziestu lat historii Nowohuckiego Centrum Kultury można teraz po tym okresie śmiało powiedzieć, że jest to jeden z największych domów kultury w Polsce. Jest to miejsce, gdzie kultura mieszka w każdym niemal jego zakątku. Wtedy zaczynaliśmy jako takie miejsce, w którym dużo było zajęć edukacyjnych, dużo zajęć było artystycznych, tanecznych. Tutaj były zespoły ludowe, które prowadziły swoje zajęcia. Ale przez ten czas doszły galerie. N C K się rozbudowywał, cały, cały czas się rozwijał. Dwa, trzy lata później powstała sala teatralna, mnóstwo koncertów, spektakli teatralnych, baletu, folkloru, kabaretów. To jest rzeczywiście jedna z bardziej obleganych sal w Krakowie i bardziej kochanych przez publiczność. Także ten rozwój postępował cały czas. W tym momencie także mamy mnóstwo zajęć edukacyjnych. One są podzielone na kilka działów. Działa tutaj Nowohucki Uniwersytet Dzieci, który co roku otwiera jakieś nowe pomysły, nowe wydziały. W tym roku taka nowość to Wydział Matematyczny N C K Kwadrat. I bardzo dużo tych wydziałów różnych, przyrodniczych, chemicznych. Takie zajęcia popularno-naukowe się tutaj odbywają. Działa fantastycznie Krakowskie Centrum Choreograficzne. To jest miejsce, gdzie mamy taniec współczesny. I w końcu jesteśmy także miejscem spotkań, miejscem, w którym wokół Nowohuckiego Centrum Kultury można wypocząć, można wypić kawę, można nawet coś zjeść, można spotkać się ze znajomymi. I taki był nasz, nasz cel, stworzyć miejsce, które będzie kochane przez mieszkańców Krakowa, kochane przez Nowohucian i to jest nasz wielki, wielki atut, publiczność, która do nas przychodzi.